Marysia, zajęłaś drugie miejsce w preselekcjach. Jak się czujesz?
Jestem bardzo szczęśliwa, zadowolona, dumna. Przede wszystkim jestem bardzo podekscytowana, że mogłam zobaczyć Roxy, Edytę na żywo, że doszłam do tego momentu i po prostu jestem... Tyle emocji się we mnie kotłuje, że nawet nie wiem, co mam powiedzieć.
A jak ci się podobał występ Sary?
Sara śpiewa przepięknie, ja od Voice'a jestem jej wielką fanką, kibicowałam jej od samego początku i teraz na Eurowizji też będę za nią trzymać kciuki, tak zresztą jak państwo będą, mam nadzieję, trzymać kciuki, wysyłać es em esy, bo Polska pojedzie po zwycięstwo po raz trzeci.
<laughs> Widziałem, że po zakończeniu odcinka porozmawiałaś z mamą. Co ci powiedziała?
Powiedziała, że jest ze mnie dumna i no rozpłakała się, zresztą teraz widać, ma całe oczy, od, y, cały make-up ma rozmyty. Powiedziała, że jest ze mnie bardzo dumna, szczęśliwa i że to też te wszystkie dobre emocje, które mi towarzyszą.
Czyli mama chyba się bardziej stresowała od ciebie, bo potem nie widać żadnego stresu.
Bardzo to możliwe, bo ja nie byłam zestresowana, ja byłam tak na maksa, na maksa, na maksa podekscytowana po prostu. Stresik był, ale to jakiś tam lekki. Byłam po prostu przeszczęśliwa, że mogę tu wystąpić, a przede wszystkim no, Edyta Górniak jest moją wielką inspiracją muzyczną od początku i dlatego byłam yy, taka, że mogę przed nią wystąpić, wie pan, o co chodzi.
Wszystko wiem. Za rok będziesz chciała ponownie wystartować w preselekcjach i zawalczyć o Eurowizję Junior?
Myślę, że tak, spróbuję jeszcze raz, zobaczymy, może za rok uda mi się reprezentować Polskę, a jak na razie będę nadal się rozwijać wokalnie. No i oczywiście trzymać za Sarę kciuki na Eurowizji.
To prawda, dziękuję bardzo.
Dziękuję.